Promyczek Dobra, najnowsze wydanie!
Chcę być z wami. Takie przesłanie zawiera nasz najnowszy plakat promujący miesięcznik. Dzięki życzliwości wielu osób, a w znacznej mierze kapłanów, Promyczek Dobra dociera od osiemnastu lat do bardzo wielu dzieci i to nie tylko na terenie naszego kraju. Obecny nakład to trzydzieści tysięcy egzemplarzy, które dzieci naprawdę chętnie czytają. Te propozycje, które księża dobrze znają, przygotowuje ośmioosobowa redakcja i pięciu współpracowników, w tym aż sześciu grafików. Wiele osób pomaga także w tworzeniu atrakcyjnych dodatków i różnego rodzaju rozrywek, na które dzieci tak bardzo czekają. Za dotychczasową współpracę wszystkim księżom proboszczom, katechetom bardzo serdecznie dziękuję. A gdyby ktoś chciał taką współpracę nawiązać, prosimy o kontakt telefoniczny lub internetowy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom dzieci, wydawnictwo Promyczek rozpoczęło poszukiwania filmów dla dzieci. Obecnie w naszej ofercie posiadamy kilka półgodzinnych filmów o świętych oraz trzy filmy animowane przybliżające dzieciom najciekawsze historie biblijne. W tym miejscu pragnę również wspomnieć o znakomitych słuchowiskach Polskiego Radia Biblia i Ty. To osiem płyt C D, w których wydarzenia biblijne są połączone z sytuacjami z życia codziennego. Już dziś polecam serię krótkich filmów animowanych o świętych dla dzieci. Będzie to pięć płyt D V D, na których znajdzie się sześćdziesiąt filmów o świętych zrealizowanych przez włoską telewizję R A I. W nagraniu polskiej wersji językowej wzięło udział ponad trzydziestu aktorów, między innymi Piotr Fronczewski. Ta seria ukaże się pod koniec września. Ponadto wydawnictwo Promyczek poleca płyty zespołu Promyczki Dobra z piosenkami dla dzieci. Na płytach, oprócz piosenek śpiewanych przez dzieci, są również podkłady muzyczne, które można wykorzystać w katechizacji. Zespół, który ma już na swoim koncie wiele znakomitych osiągnięć, jak chociażby pięciokrotne spotkania imieninowe z Janem Pawłem drugim, występy w sali kongresowej oraz udział w wielu programach telewizyjnych i radiowych, również bardzo chętnie uświetnia swoimi występami uroczystości parafialne, jak chociażby odpusty, festyny i pikniki organizowane z myślą o rodzinie i o dzieciach.
Zapraszam również serdecznie na nasz portal internetowy w w w kropka promyczek kropka p l, na którym dzieci znajdą wiele atrakcji dla siebie.